Bruce! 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 O. Oj, oj, oj. Na mój worek. Och, Bruce. Nareszcie, dzieciaku. To musi się skończyć. Tak dłużej być nie może.
Ale że co?
Że co? Drogi święty Mikołaju. Tu Bruce. Przeprowadziłem się do Poznania. Serio? Właśnie tutaj?
No co? Ciasne, ale własne.
Niedługo może być za ciasne.
A ty to niby?
Ale ja...
Tu się schowałeś.
Miau.
O, nasz kotek. Proszę, miseczka mleczka dla koteczka.
Bruce. Zdziczałeś. Musisz wyjść do ludzi. Tam za szybą, za szybem jest wielki świat.
Wiem, wiem. Tu wszystko widać. Wyżej niż ja w Poznaniu nie zajdziesz. Zaraz mi tu wszystko urządzą, choinkę się stawi. Zobaczysz, jak to będzie przestronnie.
<laughs> Wiesz co, Bruce? Skoro zawsze chodzisz swoimi ścieżkami, to przynajmniej nie chodź na bosaka. Wesołych świąt.
UPKA, Mikołaju. Może mleczka?
O, pięknie nie odmówię.